Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy w ogóle w Makowie, u Kasi. Kasia ma 2 hektary lasu, ma zajebiste miejscówki, więc dzisiaj tutaj biwakujemy. Jest parę fajnych osób, bo na przykład jest hamak, Lesovik, leśny ludzik i kupę kupę pozytywnych ludzi, więc z naszej strony zapraszamy na relacje z tego wydarzenia, nie? Bo w sumie to jest bardzo fajna opcja, że trzech czołowych producentów hamaków umawia się w jednym miejscu przy ognisku, potrafią rozmawiać, usiąść, zjeść wspólnie kiełbaskę. Więc to jest zajebista opcja. Zapraszamy na odcinek. Dzień dobry.
Jak wiedziałem, że urna jest z mąką, to...
Jesteśmy u Kasi. Szukamy urny. Kasia
Nie, słuchaj, bo nie widzę żadnego gliniaka, żebym miał przykrywkę.
Przykrywa jest tam w środku.
No, chyba tak.
Gniec pospolity, znaczy biały, trochę krwawnika,
Ja.
Tu jest na leczo.
ziemniak, cebula.
Trochę się boję dalej jeść.
Czemu? <laughs>
Jak ci smakuje?
Słuchajcie,
Zajebiste, nie?
ale poczekajcie, bo niektórzy jedzą z cukrem, niektórzy z solą, z czym jecie?
Ja cukier.
Tak to też.
Cukier jest niezdrowy, Kasiu, błagam cię.
Jaka koksa piękna! Kto chce zupę?
Ja.
Kto zaprasza?
Nie, każdy chce spróbować.
To nawet nie, to nie chodzi, żeby zjeść, tylko żeby spróbować, żeby...
Żeby spróbować. Symbolicznie naprawdę, wiesz?
Ale mogę jeszcze trochę symbolicznie? Ale tylko troszeczkę symbolicznie bardziej?
Nie. No dobrze, może być.
Dziękuję.
O, dziękuję bardzo. I to jest zupa dyniowa z miętą, tak?
I na perzu.
I na perzu. O kurde.
Na wywarze z perzu.
Będziemy jeść. Mogę wam powiedzieć, no zupa smakuje bardzo mega specyficznie. No, ale zdrowo mega tak samo. Grzanki tutaj mamy, żeby ją zagęścić, więc coś dla osób z brzuszkiem też jest. Gdzie masz przepis?
Tam kartka taka była na stole.
Okej.
Nie ma Mai.
Maja uciekła.
<laughs> Smaczne? To ja placuszka.
Gorąco, no.
Placuszek.
O.
Maja, chodź jedz.
No, tutaj robiona.
Jem. Pycha.
Pycha. Bułeczka
Mhm.
Bułeczka z kamą.
Bułki robiła Ela.
Ale leczo też niczego sobie.
Co tam mamy? No.
Musisz pokazać chałupę żwirka i muchomorka.
Drewno jest.
Bo tu są dwie chałupy, żwirek, muchomorek.
No. Muchomorek. <laughs> Mistrzostwo świata. Żwirek. Lesovik. Mamy tutaj Lesovika. Porozmawiamy sobie dzisiaj z Rafałem o jego nowościach, tylko się rozbija, nie? Rowerkiem przyjechałeś, tak, Rafał?
Rowerkiem to ja ostatnio przejechałem całkiem długą wycieczkę. <laughs> Jestem świeżo po ultramaratonie w Hiszpanii. Przejechałem 750 km.
Gratuluję. To jest sukces i gratuluję, naprawdę.
No dziękuję bardzo. No trzeba się bardzo postarać, ale <laughs> zaskakująco dużo umiejętności, że tak powiem, przetrwania trzeba było tam włożyć. Głównie przetrwania, wiecie, psychicznego. Ale wracając do sprzętu biwakowego, to pierwszą rzeczą, którą chciałbym pokazać, to jest coś, co pomoże nam w leśnej estetyce. Stworzyliśmy nowy kolor, także tak jak byliście przyzwyczajeni do naszych tarpów oliwkowych o wdzięcznej nazwie krokodyl, to teraz macie jeszcze przyjemniejszą nazwę, czyli kangur, i jest to kolor brązowy. Także jeżeli ktoś ma upodobanie w, nie wiem, w kolorze sosnowej kory albo w lasach, które zrzucają już brązowe liście, no to kangur na jesienne warunki będzie idealny. Tak, zapraszam. A za chwileczkę pokażę jeszcze jedną bardzo fajną nowość, która ułatwia rozwieszanie całego zestawu.
Tylko się musi rozbić, damy mu czas, nie? A ja tak mniej więcej przebitki wam pokażę z tego miejsca. Co tam masz? Taśmy.
To mogę. Tak, taśmy od jakiegoś czasu mam już tam te niebieskie karabinki, to już pewnie wspominałem, że chodzi o osoby ze ślepotą barw. Jeżeli karabinek spada w ściółkę zieloną bądź brązową, jest czarny, to osoba, która ma inne postrzeganie barw, będzie miała dużą trudność, żeby go znaleźć, a niebieski super kontrastuje z tymi kolorami.
Zgadza się.
Także taka drobnostka. A przed chwileczką widzieliście zbliżenie na Metkę Lab. To jest taki nasz projekt, w ramach którego robimy rzeczy nie tyle seryjne, co powiedzmy produkty eksperymentalne.
Mhm.
Dla kogoś, kto już swoje hamakowe przeżył i chciałby może jakby coś usprawniającego, jakiś nowy wynalazek, jakąś nową rzecz. I taką nową rzeczą jest ten gigantyczny wąż <laughs> boa, a w zasadzie nazwaliśmy to larwa.
Boa.
Larwa jest pokrowcem, który mieści w sobie cały zestaw hamakowy. Hamak, podpinkę, śpiwór, jak ktoś ma to bagażówkę też, system zawieszenia, schowany potem do odpowiednich tutaj kieszonek, więc jest trochę organizerem, trochę pokrowcem, a przede wszystkim chodzi o to, żeby mieć jeden wielki worek, który bardzo ułatwia rozwieszanie zestawu.
Spoko, powiedz mi jak po kompresji na przykład, jak transportujesz taką larwę? Jak to wygląda?
Ja to mogę od razu pokazać, do czego to się pakuje, bo akurat...
Bo to jest dla mnie ważne, nie? No bo wiadomo, żeby pokazać widzom mniej więcej po kompresji, czy jesteś w stanie to spakować, wiesz, w plecak, czy jesteś po prostu...
No tak, dobra. To pierwsza, najważniejsza rzecz jest taka, że na całej długości larwy jest taki otwór, taka szczelina.
No. Jasne.
To jest szczelina wykonana z siatki, z resztek po produkcji naszych produktów. Więc też robimy taki upcykling. Zresztą cały ten materiał to są ścinki z produkcji tarpów.
Mhm. Czyli odzyskujesz towar.
Więc jakby tak, znaczy odzyskuję coś, co byłoby odpadem produkcyjnym, więc jakby wykorzystanie efektywne.
Czyli ekologia tak samo wchodzi w grę.
Tak. Więc i ten otwór z siatki to jest otwór wentylacyjny, a jednocześnie otwór, który pozwala uciec powietrzu w trakcie kompresji.
Mhm.
I pokażę Wam przykładowo moją torebkę, którą używam do przewożenia sprzętu noclegowego, jak jestem na rowerze, na wycieczce czy na jakichś zawodach. To jest torba, którą z firmą Crosso sobie zaprojektowaliśmy, właśnie pod takie specyficzne potrzeby bikepackingu. Ona ma tylko 15 litrów, jeszcze po zwinięciu będzie mniejsza. I teraz zwróćcie uwagę, że tu jest nasz hamak Draka, czyli ten najbardziej rozbudowany, podpinka otul zimowa, śpiwór mój puchowy i plecak i hamak bagażowy. No i to się po prostu tutaj kompresuje wszystko do tych 15 litrów. Bez jakiejś tam, no właśnie bez jakiegoś większego problemu, cały czas wpychając tędy po prostu czuć, jak to powietrze wylatuje z tego otworu wentylacyjnego.
No już widzę, że wejdzie spokojnie. Aha.
Więc to sobie można tutaj, oczywiście tam łapek nie można mieć zbyt słabych, także trzeba troszkę wcisnąć, ale większej,
Weszło, ładnie, pięknie. I to powiem Ci, naprawdę nie wymaga wysiłku.
no wiesz, ani kolana nie było, ani wiecie, łokcia żadnego.
Zrobiłeś to dosyć sprawnie, no. No tak, no zdarza się dosyć często w upychaniu sprzętu.
No, także pyk,
Ja tak mam z śpiworem syntetycznym, że muszę go mocno na kolanie.
no,
Larwy, ale z siatki też ja mam wszystkiego
no, pyk,
Ej, no nie do wiary, słuchajcie, patrzcie, teraz może to porównamy mniej niż kolana.
no,
O, czekajcie, o nie widać. Tak, będzie dobrze widać, mniej niż kolano. Naprawdę, bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o kompresję.
zapnę sobie. No, widzicie, i taki woreczek, jego można jeszcze bardziej skompresować, bo kształt tych klamer jest zrobiony tak, żeby można było je też spiąć z tej strony i wtedy jest jeszcze mniejsze.
O! Mhm. I jeszcze go ten zbijesz.
I to ląduje potem tutaj na kierownicy roweru.
Czy to jest cały zestaw do spania, wszystko w komplecie?
Tak. No i ruszamy w trasę. I trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj też, no,
A mogę wziąć do ręki? Jak masa?
Nie, no to jest nie.
Wystarczająco niska, żeby nie zmieniała za bardzo charakterystyki prowadzenia roweru. Na przykład w terenie, jak tam trzeba się z korzeniami zmagać, to nie jest tak, że na przykład nam przewraca ten rower, bo na którąś stronę jakby go przechyla.
Mhm. No i co, teraz <laughs> będziesz musiał przeze mnie rozpakowywać jeszcze raz.
Tak. I właśnie jakby, ale w ogóle po co ta larwa, nie?
No niestety.
Bo jakby nie było, nie jest sztuką dla sztuki, <laughs> nie jest sztuką spakować coś w kolejny worek.
A tu eliminujesz resztę innych worków.
Tylko właśnie tak, to za chwileczkę pokażę, jakie worki nam są niepotrzebne przy larwie.
Wszystkie są niepotrzebne.
Aha, przy okazji, że to jest z tkaniny wodoodpornej, to nie ma żadnego problemu, żeby to położyć na ziemi, gdzieś tam w jakiejś mokrej trawie, bo
No zwłaszcza jak masz śpiwór puchowy w środku, no to można byłoby sobie zrobić nieświadomie kuku.
tak, no. Ale też sam hamak szkoda byłoby zmoczyć, no nie, bo nieprzyjemnie potem siadać tyłkiem do mokrego, jasne.
No tak, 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 oczywiście. Mokrego.
No i cała zabawa polega na tym, że rozwieszam larwę i już na tym etapie skracam sobie linki systemu zawieszenia.
No. Aha.
Na razie tak wstępnie tylko.
Oczywiście.
I teraz magia polega na tym, że otwieram ten pokrowiec. On jest na tyle szeroki, żeby wszystko łatwo z niego było wyciągnąć. I jedziemy. Przez to, że tkanina jest powleczona silikonem, to bardzo łatwo zjeżdża z całego sprzętu. Więc trzema ruchami wypakowaliśmy cały zestaw.
Faktycznie.
I mamy, i tak jak wspominałem, jest draka, jest w środku śpiwór gotowy, czeka na nas, jest podpinka.
Tutaj pokażę z góry może, żeby wam... Że oszukujemy. Nie, wszystko jest tutaj.
Tak.
Proszę.
Śpiworek puchowy jeszcze potrzebuje chwili, żeby się, wiadomo, napuszyć.
No tak, żeby się ten rozprężył. No.
Mamy też podpinkę. W środku jest też i hamak bagażowy Huba, także do niego tam sobie potem zaraz wrzucimy plecak, torbę, tam cokolwiek mamy, żeby bagaże przechowywać. I kolejna ciekawostka to jest nasza ulepszona podpinka otul. Bo zrobiliśmy teraz taki mały dodatek, który pozwala tą podpinkę w szczelniejszy sposób przypiąć do hamaka. Standardowo podpinki są mocowane, wiecie, na elastycznej gumce, zaczepionej tutaj na końcu hamaka. Natomiast co czasami potrafi być problemem? Kiedy wejdziemy do hamaka, to tak, od tej strony, gdzie mamy co prawda ten ściągacz, który można dopasować i jakby zamknąć podpinkę, to zdarza się, że ona niedokładnie do hamaka przylega.
Czekaj, czekaj, pokażę z tej strony. Mhm.
Nie mam teraz modela, żeby tam wszedł do środka, ale zdarza się, że to jest po prostu taki otwór, że tak powiem, szpara, którą się wlewa zimne powietrze.
Tak.
I czasami
No dobra, ale to jest uzależnione od wagi. Wszystko musisz dopasować pod siebie.
nie, to jest uzależnione od tego, że
No tak, no bo jeżeli na przykład ja ważę 110 kg i hamak mi opada w dół, no to ta przestrzeń będzie o dużo mniejsza.
no,
A jeżeli na przykład ty ile ważysz?
ale
Po 60 kg mniej chyba, nie?
to Ostatnio do 82 zszedłem, nie?
O wadze może nie rozmawiajmy. No to gratulacje. No ja niestety, jak widać po moim brzuszku, niestety nabrałem niż spadłem w dół, ale nieważne.
Kilka tydzień. No. Jak mnie znacie z poprzednich jakichś zlotów czy <laughs> nagrań, to no trochę było mnie więcej, tak, to prawda.
Zobaczcie, jak teraz wygląda.
Ale no,
No, ale to nie jest tak z czystej ciekawości, bo ja też nie znam odpowiedzi na to. Czy nie jest tak, że po prostu pod wpływem masy człowieka wszystko wymaga regulacji tutaj pod siebie?
to już mówię, waga, nie tyle masa, ponieważ podpinki są zawieszone na elastycznych linkach, więc jeżeli nawet ty masz większą masę i obniżysz sam hamak, to ta linka po pierwsze jest przypięta do hamaka, więc jeżeli hamak idzie w dół, no to też punkt zaczepienia idzie w dół, a po drugie elastyczność podpinki też powoduje, że ona będzie jakby dopasuje się do twojego ciała mimowolnie.
Mhm. Mhm. Automatycznie idzie punkt, tak.
Ale chodzi tutaj o tą szparę, przez którą czasami leci to zimne powietrze. I obojętnie jak mocno byśmy nie zaciągnęli tego ściągacza tutaj, to i tak albo sobie zabieramy tą ocieplinę z bocznych stron, czy z ramion, czy z nóg, no i wcale tego nie uszczelniamy.
No.
Dlatego wchodzi taki dodatek, <laughs> który nazwaliśmy zgrabnie i dźwięcznie deszparyzator. No bo
Przepraszam jeszcze raz. Deszpa.
Deszparyzator, <laughs> tak.
Okej.
Walczymy ze szparami, więc mamy deszparyzator. Deszparyzator polega na tym, że łączymy linkę zawieszenia nad hamakiem.
Inna cięciwę.
Tak. I teraz zobaczcie, że jest zupełnie inny kąt, pod jakim ta linka przebiega. Wcześniej leciała tędy i podpinka wisiała niżej.
No tak.
Teraz linka idzie do góry.
No to jest bardzo fajne rozwiązanie, to się zgadza, bardzo pomysłowe. A nie ślizgacie się?
Można też to... Nie, bo wiesz co, jest... Konstrukcja tej klamerki jest taka, że pod napięciem linki ona się tutaj blokuje, a jednocześnie można ją regulować.
No, jasne, okej. Mhm.
Znaczy, może jeżeli ją przesuniemy w tą stronę, to jeszcze mocniej, jak widać, podciągamy podpinkę do góry. Z kolei jeżeli to będzie dla nas niewygodne, no to odsuwamy dalej, kąt się zmniejsza i podpinka jest niżej, więc jakby lepsza możliwość dopasowania, <laughs> no i przede wszystkim nie ma szpary, bo deszparyzator zadziała. Dodatkowym takim plusem, jeżeli też mogę prosić z tej strony,
Idę, idę, oczywiście, jak prosisz, to idę.
w momencie jak działa deszparyzator, jest przesunięty troszkę dalej, to możemy sobie tutaj poluzować ten ściągacz, którego wcześniej musieliśmy używać po to, żeby się lepiej opatulić, a dzięki temu, że mamy szerszą tą część podpinki, to ona jeszcze lepiej chroni nasze barki, ramiona, głowę, czy stopy z drugiej strony.
Mhm. Mhm.
Więc jakby deszparyzator załatwia tak naprawdę dwie sprawy. Raz, że uszczelnia, a po drugie zwiększa tą przestrzeń po bokach, która nas chroni. No i
Dokuczają mi tutaj, przepraszam cię bardzo. Tutaj gada, że mi dokuczają.
to są dwie takie najważniejsze nowości. No, robimy po prostu rzeczy kroczek po kroczku, nie? Jakby nie gigantyczne rewolucje.
Znaczy to jest doświadczenie po prostu, bo to wszystko przychodzi po prostu z czasem i z samej wiedzy i poprawki.
Tak. Wiesz co, to jest, tak, to jest też badanie rynku, co jest dostępne na nim, co można zrobić, na przykład, nie wiem, jak działa kolor, bo też to nie jest tak przypadkowo, że biorę dzisiaj, zamykam oczy i wybieram, o, ten będzie. Tylko też się zastanawiam, jak to działa, jak bardzo ten kolor jest odpowiednikiem naszej zieleni, tylko że w innej palecie, wiecie, przesunięcie palety kolorów. To są już takie troszkę bardziej projektanckie.
Ale to jest krok do hamaków, o Boże, do tarpów na przykład sezonowych, bo tak naprawdę no wiosna, lato, jesień, zima, to...
No.
Ale masz krzywo podpinkę, bardziej w prawo.
Tak, albo
Dobra, tam się już nie odzywaj, przyjdę z kamerą do ciebie, będziemy o twoich produktach rozmawiać.
Ja chcę powiedzieć jedną ważną rzecz, która będzie fajna o czymś innym.
Ale rozumiem, że chcesz coś powiedzieć po prostu.
A obróć się o 180, żebyś miał tęczę przy...
Tak, chcę. Nie, ja specjalnie...
Tak.
Patrz, w butach mu do hamaka wszedł.
Czekaj, zrobię to. Ale wiesz, o co chodzi?
No.
Że tak najlepsze jest to, że wszyscy się spinają i jest sraczka w internecie o tą tęczę. Wszyscy wiedzą, jaki jestem ja i jakie mam poglądy, ale słuchaj, nie, właśnie nie drażliwy i jest okazja pokazać, że nie jest drażliwy.
Aj, poruszyłeś bardzo drażliwy temat. Wydaje mi się, że ale każdy ma swoją wizję.
Wiesz dlaczego?
I tak możemy rozmawiać, wiesz, godzinami.
Bo ja mam inną filozofię, ale nie zmienia faktu, że ten hamak jest sprzętem.
Każdy ma inną filozofię.
Ja wiem, co to jest za materiał i on działa.
No to...
I żadna jakaś tam logówka nie zmienia tego, że to jest dobry sprzęt.
Ale nie łącz sprzętu z filozofią, bo to są dwie różne sprawy, moim zdaniem. Produkty Lesovika to są jeden z najbardziej, no górna półka, no tak, number one, no nie ukrywajmy.
No number one, no wyznaczył linię dla reszty, no tak jest.
No a ideologia jest ideologią, nie? No tak?
Ja ideologii w ogóle bym nie wprowadzał, chociaż jestem hipokrytą, bo wprowadziłem hamaki Kanna.
<laughs> No to...
<laughs> A jestem wolnościowcem, który wspiera to.
Jakiś komentarz do tej dyskusji?
No, <laughs> no powiem tak, jeżeli już mogę powiedzieć, to
<laughs> Ale...
No kurczę, po to jesteś.
dobrze.
Więc mów.
Poczekaj, zrobię ci złe tło, wiesz, bo my się kłócimy.
Jestem, słuchajcie, no jestem... Dobrze, zapraszam. Tak, przede wszystkim dwaj najwięksi wrogowie na arenie hamakowej, także zobaczycie, jak bardzo się nienawidzimy tutaj, nie?
Ludzie mówią, że się bijemy, nie? No. <laughs> Czy.
To jest naprawdę okropne, okropne.
<laughs>
Nie, a tak serio, wiecie, to <laughs> trzeba było być pomówkiem, żeby się nie spodziewać tego, że niektórym się ten pomysł nasz nie spodoba. Ale ten produkt, ten konkretny jeden produkt, bo tylko on jest w ten sposób oznaczony i tylko ten jeden chciał przekazać konkretną wiadomość. Jeżeli jesteś osobą homoseksualną, jeżeli z jakiegoś powodu boisz się pójść do lasu, jeżeli z jakiegoś powodu masz opór, jeżeli nie wiesz, czy to środowisko jest dla ciebie, jeżeli nie wiesz, czy w ogóle czy wolno ci iść do lasu, czy tam się będziesz czuł dobrze, to ja ci chcę powiedzieć, że będąc wśród ludzi skupionych przy Lesoviku, możesz czuć się dobrze, bo nie ma najmniejszego powodu, żeby jedna, druga bądź trzecia osoba, czy z kolorowymi włosami, czy z piegami, czy kochająca chłopaka, czy kochająca dziewczynę, no,
Ty, ale ja teraz wtrącę, ale fizycznie znasz sytuację, masz taką sytuację, gdzie ktoś komuś pokazał, że on się ma czuć gorzej? Bo ja, wiesz, ja mam inne poglądy, ale ja nie spotkałem się nigdy z tym, że gdzieś kogoś, jakby mimo moich poglądów, przy mnie ktoś kogoś beształ za coś, to bym się wkurzył, że w ogóle beszta gościa, nieważne o co, nie?
tak, tak, no, ja się, no, słuchajcie, no, po jednym ze zlotów ja byłem besztany za sposób, w jaki mówię o hamakach, sposób, w jaki stoję przy swoich hamakach i sposób, w jaki gestykulowałem mówiąc, bo kiedy pokazuję sprzęt, to nie stoję jak kołek, nie?
Ujebałem mu komara prawie. <laughs>
Tylko się ruszam,
No tak,
Jak Vlad
pokazuję.
no.
Tak,
Palownik, no.
Sprzedajesz swój produkt, no nie ukrywajmy, tak?
słuchajcie, mówiłem o kolorach. Jakim prawem facet mówi o kolorach, nie?
Mhm.
I tak, <laughs> dokładnie.
To jest ten mem taki z kamo fajny, proszę cię, nie? I tam
Wiecie,
No proszę cię, co ty wiesz o kolorach?
10 razy kolarzy i
No.
2 miesiące później na małym zlocie gość podbił do mnie i zaczęła się godzinna tyrada, gdzie po prostu wrzucał we mnie bardzo nieprzyjemnie.
kamuflaż.
Także jeżeli pytasz, czy gdzieś spotkałem się z sytuacją, w której
Bo to, że każdy gada, to wiadomo, no mi nie pasuje nagłośnianie, aczkolwiek nie mam nic.
no gada, gada.
No ja nie mam problemu, bo potrafiłem 8 dni na spływie kajakowym z dziewczynami, które teraz mają drugie dziecko, spędzić.
Ale wiesz, no.
No mam takich znajomych, ale internet sobie obzdurał, że ja jestem totalnie anty.
Ja nie wiem, czy przetrwamy tą dyskusję.
No i co?
<laughs>
Zapytajcie.
Ale to jest fajna rozmowa, bo to jest moment taki, że można pogadać,
15 minut do oficjalnego rozpoczęcia.
Wiesz co, przed chwilką
że problemem jest problem.
Nie, myślę, że ten temat będzie poruszany i nie...
Problemem jest problem, a jego nie ma.
Ja mogę powiem tak, mnie to naprawdę wsioryba, co kto robi. Ja jestem od tego, żeby to przekazać.
Leżałem w tym, nagrałeś to? Nagrałeś to, że ja w tym byłem?
Tak, mam, i to będzie na kanale, więc wiesz, no.
<laughs>
to jest też pewnym paradoksem, że ogółem sprawa aż tak wielkie emocje wzbudza, bo wiecie, wyobraźcie sobie puzzle o nazwie człowiek, no nie? I mamy tam 10 tysięcy kawałków, prawda? I układamy. Człowiek się składa z tego, co lubi, jaką ma pasję, jak się ubiera, jak wygląda, no po prostu mnóstwo, mnóstwo cech. I jednym z tych puzli jest to, kogo kocha. I nagle z jakiegoś powodu ten jeden puzzle sprawia, że
Ale wiesz, co jest dla mnie? Ja mam na to inny pogląd, zupełnie inaczej.
uruchamia się, wiecie, lawina ścieku, nie?
Was wszystkich serdecznie powitać. Myślę, że frekwencja jest naprawdę duża. Nie spodziewaliśmy się tak wysokiej frekwencji mimo wszystko, także wielkie podziękowania i wielkie brawa dla nas, szczególnie dla ekipy, która stwierdziła, że organizatorzy chybili z datą i są tutaj już od czwartku.
Trzymać tego
A to jest ofarbowane czeremchę, się nie liczy.
Jadłem.
Ja dzisiaj żarłem czeremchę, a wiesz, co jest najlepsze?
Ja też.
Że ja Kaśkę raz w życiu, ona mnie nie pamięta, poznała mnie na zimorodku w Saliksu, ale ta herbatka z czeremchy
Pamiętam cię, ale...
O.
spiała mi mózg, wiesz, że ja miałaś,
Idę tam, idę tam.
No.
ja tą czeremchę wychlałem 3 dni, non stop ją piłem.
Jak to będzie działało?
Ale naprawdę i dzisiaj, wiesz, jak z Bogusią szliśmy, mówię, to nie udostępniam filmów. Ja lubię robić filmiki, ale ja robię zdjęcia, nie?
I tego tygryski nie lubią najbardziej, czyli musimy się zwijać po biwaku, który był tak naprawdę jednodniowy. Niektórzy siedzieli tutaj od czwartku, ja niestety jeden dzień. Tarp. No tego, że nie padało, jest wilgotny, więc do suszenia. No, co dobre, to się niestety szybko kończy. No. Tam wszyscy robią sobie śniadanko, coraz mniej hamaków, tarpów, ludzie się po prostu zbierają. O, proszę. Kawusia jest, śniadanko, stawię na nogi, opinel.
Prepersa, co to? Szynka wieprzowa, tak?
Nie jadłem jeszcze.
Nie?
Nie.
To powiedz, kurczę, ja jadłem kiedyś od nich
Mogę? Zobacz.
kurczaka?
No jasne.
Kurczaka jadłem chyba. No powiem ci, no naprawdę, no kurwa mają tego, to wiesz, widać, czuć, że
To miejsce reprezent.
No ja, tak.
mięso tam jest, no nie? A nie tam kurwa jakiś tam omoń.
No zaraz otworzymy, też pierwszy raz będę jadł.
Kurczaczka też jadłem.
Ale to jest niezgodne z obecną filozofią życia.
No tak.
Zobacz, że najlepsze jest białko zwierzęce. No.
O kur... To teraz się zacznie. <laughs> To teraz się zacznie.
Nie.
Gdzie jest nasz dyżurny weganin?
Chill. Co to jest? Zaraz powiedzą lokowanie produktu, a tutaj... No to jest... Jak to działa dla ciebie?
Bardzo dobre piwo, Damn Good Coffee, jak sama nazwa wskazuje.
Jak piwo z kawą?
Piwo z kawą i to jest w ogóle piwo NEIPA, czyli New Zealand IPA. Aromatyczny chmiel zmieszany z kawą i okazuje się, że to jest połączenie idealne, lepsze nawet niż w ciemnych piwach.
I teraz najważniejsza rzecz w piwie.
Bardzo orzeźwiające.
Procenty.
Procenty. 8%.
To mocne.
Mocne.
No. Idziemy zanieść w tej chwili <laughs> dzbanek. Tam nie ma żadnych napoi, nie ma nic, tam jest podziękowanie.
Właśnie, słuchajcie, jesteśmy po całym wydarzeniu. Z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować, którzy byli, którzy się włączyli w akcję. No nie sposób to opisać słowami. Bardzo dużo dobroci, bardzo dużo fajnych ludzi. I zobaczcie, tutaj są pieniądze dla Kasi. Pieniądze za las. Słuchajcie, pieniądze za las. Kasia powiedziała, że jak jest taka możliwość, co łaska.
Co łaska.
I naprawdę ludzie się postarali. Myślę, że tam grube setki są. Po to, żeby utrzymać to miejsce, po to, żeby to miejsce mogło być cały czas rozwijane, po to, żeby Kasia mogła się dzielić swoją pasją, swoją wiedzą, żeby mogła...
A ma pasję, wiedzę, ma zajebiste miejsce biwakowe, naprawdę, petarda.
Mam pasję, wiedzę. Tak, i zaraża wszystkich tym.
No.
I to dla niej od nas. Także idziemy zanieść.
Tak.
Komisyjnie.
Położymy to tutaj. Powroty od Kasi na drogę.
Tak jest.
No.
Najważniejsze to... Najważniejsza jest szama, dobra szama.
Czekaj, bo...
Dobra szama to najważniejsze co...
No.